Cześć, witam serdecznie na kanale Analog Online. Nadaję w tej chwili z samochodu, bo właśnie odebrałem paczkę. Będzie tam aparat dwuobiektywowy. Mam nadzieję przynajmniej, że tam będzie aparat dwuobiektywowy. Jaki oczywiście za chwilkę się okaże. Mm, Takie otwieranie, unboxing, wydaje mi się, że jest całkiem fajne. Fajne do obejrzenia. No i ciekawie wygląda, <laughs> kiedy coś zaskakuje. Dzisiaj zima zaskoczyła drogowców. Tutaj pan pługiem śnieżnym odśnieża, więc trochę pohałasuje. A dla mnie takie wideo jest też całkiem fajne, bo mam dokument tego, że wszystko przyszło takie, jakie powinno być, bo jak nie, no to trzeba by było ruszać dalej jakimiś krokami takimi, które są no, w stronę konfliktu zmierzają ze sprzedającym, a tego bym nie chciał. Dobra, mam tu aparat. Zaraz ten pan tutaj tym pługiem śnieżnym może odjedzie. Dobra, może on nie będzie przeszkadzał. Mam tak, paczuszka. Paczuszka w taki sposób powinięta. To już druga z rzędu, która wygląda identycznie, tylko w folię bąbelkową i taśmę. Może tak trzeba. Nie wiem. Dobra, nie mam niestety żadnych narzędzi do otworzenia, więc posłużą do tego klucze. Będę na, na razie szeleścił. Także przykro mi bardzo. Dobra i uwaga! Niespodzianka. W środku jest pudełko. No to trochę się zdziwiłem. Yy, czyli jeszcze raz otwieram. No to wcale nie jest tak źle zabezpieczone, jak mi się wydawało. Dobra, zobaczymy, co jest w środku. Tutaj też delikatnie kluczem przejadę po taśmie. No cóż, aparat kupiony jako okazja. Udało się wynegocjować bardzo dobrą cenę. Tak mi się wydaje. Widziałem po zdjęciach, że ma jedną wadę ten, ten sprzęt. Ale to za chwilkę powiem. Mam nadzieję, że nie będzie więcej. Dobra. Jest więcej folii bąbelkowej, nic tu nie ma, nie. Dobra, to na razie do kosza. To tylko wypełnienie. Okej, jest aparat, już jest dobrze. Aparat to, uwaga, Mamiya C trzysta trzydzieści. Dobra, pudełeczko tutaj daję, daję pasażera w nogi. Ym, Mamiya C trzysta trzydzieści z obiektywem osiemdziesiąt milimetrów, dwa i osiem. Aparat kupiony, jak mówiłem, okazyjnie, więc tym bardziej się boję, że może być coś nie tak. Pan sprzedawał sporo sprzętów, nie wiem, pewnie potrzebował się pozbyć na szybko. Oglądamy, ja też to będę chciał obejrzeć na szybko. Dobra, już widzę tak, dekielek dorobiony w drukarce trzy D, no ale fajnie pasuje w sumie. Fajnie pasuje. No tak trochę pasuje, trochę nie pasuje. <clears throat> Odłożę go na chwilę. Szkła widzę, że z przodu są bardzo fajne i czyste. Super. Zobaczymy dalej, jak to wygląda z tyłu. Z tyłu też szkła są czyściutkie. Mega. Dobra. Miałem kiedyś Mamiyę C trzysta trzydzieści, sprzedałem ją, trochę mnie denerwowała. Yy, opowiem o tym innym razem. Co to za strzały? O co tu chodzi? Co tu się dzieje? Jakiś strzał tu był, wystrzał tu był. Przysłona się przestawia. Czekajcie, czemu ja nie mogę zwolnić czasu? Już nie pamiętam, jak się obsługiwało ten sprzęt. Coś tu się zablokowało? Chyba tak. Coś tu się zablokowało. Ech, dobra, zobaczymy miech. Wyciągnę miech maksymalnie. Tutaj jest szczelny, nic tu nie widać, żadnych przetarć. Miech wygląda na nieuszkodzony. Nic tu nie lata. Nic nie stuka, nic nie puka. Kurczę, no coś tu się zablokowało, nie wiem co. Zdejmę ten obiektyw. Jeżeli dam radę go jeszcze zdjąć. Dobra, da się to zdjąć. Po prostu naciągnę migawkę ręcznie. Sprawdzę migawkę tak ręcznie. No. Sprawdzimy na początek od czasu B. Działa. Jeszcze wam tu pokażę. No tutaj fajnie, bo można wszystko pokazać. Dobra, jedna sekunda. <clears throat> Wszystko gra. <clears throat> Jedna czwarta sekundy. No, wygląda na sprawne. Wszystko wygląda tu na sprawne. Jedna piętnasta. Działa. Jedna trzydziesta.
jedna sześćdziesiąta, jedna sto dwudziesta piąta, jedna dwieście pięćdziesiąta, jedna pięćsetna. Dobra, czasy działają. Yy, przysłona, jak się reguluje przysłonę? Tym wajchą, tą wajchą. Przysłona jest ok, zaraz tutaj pokażę. Przysłona jest ok, także obiektyw jest w porządku. Obiektyw też na razie tu sobie odłożę. Zaraz go za założę, ale muszę sprawdzić, o co chodzi z tym zblokowaniem się. Czemu to się zblokowało? Dobra, już chyba, już chyba jest ok. Zaraz. Czy tu jest jakaś blokada spustu? Już nie pamiętam. Zupełnie nie pamiętam, jak się obsługuje ten aparat. A, jest, tak. Zblokowany. Dobra, spust był zblokowany. Wygląda na to, że działa. Wygląda na to, że działa. Dobra, jeszcze raz to pokażę może, jak to poznałem, że działa. I tutaj mi się zblokowało. Dobra. Chyba blokada spustu była w jakiś tam sposób w połowie włączona i, i tak mi tu zblokowało. Dobra, zakładam obiektyw. Pokażę tu w ogóle, jak się to zakłada, bo nie każdy oczywiście przecież miał taki aparat. Miał, czy widział, nie? Zakładamy obiektyw. Dobra. Tutaj taka, taki drucik go blokuje i to jest tyle. Naciągamy. Ta wajcha może sobie wrócić tu. Tu jest jeden spust, tu jest drugi spust. Super sprawa. Uwaga. I co? Strzela, działa. Yy, pokażę z bliska obiektyw, przez który patrzymy sobie. Tutaj miał jakieś uderzenie i to było prostowane. To widziałem już po zdjęciach. Yy, no, prostowane tak średnio wyszło to prostowanie tutaj. Ale jest to obiektyw, na który filtrów się nie będzie nakręcało, ani żadnych nasadek, no bo tutaj można zmienić obiektyw. Yy, czy tę obudowę można wymienić w ogóle od obiektywu? Tak, można. To jest przednia soczewka, w niej siedzi. Zostawiam ten temat, mi to nie przeszkadza. Tak, wizualnie, wizualnie obiekt, aparat wygląda całkiem fajnie. Tutaj trochę farba jest pozdzierana, no to jest stary, stary sprzęcior. Tutaj jakieś takie lekkie przetarcia. Coś tu się odkleja trochę. Ale ogólnie wygląda dobrze, ten sprzęt fajny jest. Tutaj troszkę ma coś posmarowane jakimś mazakiem czy czymś, nie wiem. Tu, tutaj jest coś usmarowane. <clears throat> Dobra, zobaczymy tak, zobaczymy w środku. Jest zblokowane. Tutaj można zablokować w ogóle tylną klapę. Czy to jest? Nie, nie jest zablokowane. Otwieram. W środku wygląda dobrze.
Wygląda bardzo dobrze, nic tu, nic tu nie ma, nic tu nie widać. Hmm, żadnych niepokojących rzeczy. Jest w porządku. Zamykam. Zaraz zobaczymy, blokada działa. W tą stronę, w tę stronę. Dobra, blokada działa. Już teraz się nie otwiera. No i co, zobaczymy kominek. Kominek, co z nim? A, tu trochę coś nie domaga, jakby. Jest jeszcze raz. No coś tutaj tak się poodginały te blaszki trochę. Wcześniej miałem Mamiję z innym rodzajem kominka, takim dużo fajniejszym, takim nowszym chyba. Składał się trochę inaczej i dużo fajniej się rozkładał. O, ten to gdzieś to jest do poprawienia. Matówka. Jaka jasna matówka. Już wiem, dlaczego ludzie kupują te aparaty. Ta matówka jest tak jasna. Nie mieści się w głowie po prostu, jak ona jest jasna. Przepraszam, ale wyczerpała mi się mm, pamięć w, w telefonie. No tutaj dogram resztę aparatem, bo akurat mam przy sobie. E, mówiłem o matówce, jest mega jasna. No, kominek się nie otwiera tak jak powinien. Trochę tutaj jest do poprawy. Zaraz zobaczymy jeszcze lupkę. Lupka jest, lupka działa. Troszkę tu obita farba. Um, no i co? Aparat, jak widać, działa. Wszystko tutaj jest sprawne. To jest sprzęt taki dosyć, yy, bym powiedział, że to jest sprzęt dosyć taki prosty w sumie w budowie, no bo co tu mogłoby się zepsuć? Jeżeli coś mogłoby się zepsuć, to obiektyw przede wszystkim. Cała reszta jest w miarę prosta. Zaraz zdejmiemy jeszcze kominek. Zobaczymy, jak tu matówka wygląda. No jest ok, no. Matówka jest taka z mikrorastrem. Jak ją się zdejmuje? Nie wiem, nie pamiętam. U mnie było chyba to jakoś inaczej wyglądało, jakoś łatwiej to się zdejmowało. Ale to już mi się mylą te wszystkie aparaty. A może to była taka. U mnie chyba wcześniej, jak miałem Mamiję, to mia miałem matówkę z klinem, wydaje mi się. Ale ta w ogóle jest świetna, mega. Ja mam problemy ze wzrokiem, ale ona fantastycznie. Ost- o Jezu, jak prosto się ostrzy. Szok. Ja się e, chyba będę musiał przeprosić z tą Mamiją, ze względu na to, że ostatnio przeglądałem sobie stare zdjęcia, które robiłem Mamiją C trzysta trzydzieści. Kurczę, dużo zdjęć statystycznie <laughs> zrobiłem tym aparatem, takich udanych, które lubię, których do jakichś tam rzeczy teraz używam. Szczególnie robiłem odbitki na wystawę, no to no było trochę tych odbitek z, tego, z takiego sprzętu.
I co? Na pewno będzie dłuższa opowieść na temat Mamii C trzysta trzydzieści. Tego można się spodziewać u mnie na kanale, że będzie dłuższa, dużo dłuższa opowieść. Nawet powiedziałbym, że będzie bardzo długa, z okraszona dużą ilością zdjęć, które ja zrobiłem w przeszłości. Postrzelam trochę filmów testowych tym aparatem. Będzie można się przekonać tak od kuchni, od strony użytkownika, tak jak u mnie zwykle, jak to wszystko działa, jak to funkcjonuje w porównaniu do innych dwuobiektywówek. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki serdeczne, pozdrawiam serdecznie. Dzięki serdeczne, pozdrawiam serdecznie i serdeczne do zobaczenia. Hej!